Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Sorry, bo tu jest ulica, tu sobie zaparkowałem i tu pójdziemy do lasu się przejść, tylko że widzicie, ja tu posprzątałem, a tu trochę jest takich śmieci, także muszę to trochę pozbierać jeszcze tu. O, gdzie niegdzie. Jak to pozbieram, tutaj stąd te śmieci, no to gdzieś i pójdziemy potem tam. Ja od razu worek, nie będę musiał to z kieszeni wyciągać, <laughs> po prostu do auta to wsadzę i będę miał święty spokój. Tutaj już będzie posprzątane, a my pójdziemy tam i zobaczymy, czy co tam w lesie, czy się coś wykluło, czy się nie wykluło. W każdym razie <laughs> witam was serdecznie, pozdrawiam. Dzisiaj szelki mam, jakby coś trzeba było nagrać, to nagram, a jak nie, no to nie. Zobaczymy, <laughs> jak to będzie. Muszę tu posprzątać, to ogarnąć. Jak to ogarnę, no to pójdziemy dalej. Dobra, nie będziemy przedłużać filmu, bo potem te filmy są długie, a wiecie, najlepiej jak są tak 12-15 minut. <laughs> Dobra, no to ja się zbieram za sprzątanko. Tu mam, Ares jest na smyczy już oczywiście. Tu mam ten worek, weźmiemy. O, do tego worka najwyżej rękawiczki ubiorę i no, albo nie, bo tu są takie, wezmę, odkręcę jeden worek taki, tu jest woda dla Areska. Dobra, to biorę się do roboty. Wiecie co? Muszę wam coś pokazać. Teraz nie wiem dokładnie, co to jest. Wyciągłem sobie butelkę taką. Nie, gdzie ona jest? No. Dobra, wsadziłem. Tu ją wyciągłem, widzicie, coś tu leżała tu. Tu jest palnik, jak nie, to jest pilnik. Takie objema. Obejmka. <laughs> Jakieś coś. Ale patrzcie, co to jest. Ja pierdzielę, no. Ciężkie, wiecie to? Nie wiem, ile to waży, ale to będzie, nie wiem, <laughs> z 1,5 kilo <laughs> albo 2 kilo, nie wiem, ale ciężkie jak cholera. Patrzcie, nie wiem, co to jest. Ja pierdzielę. A najlepsze jest to, że to jeszcze widzę takich parę. Tylko ten jest cienki. Słyszycie to? To jest jakiś metal. Patrzcie. A to jest strasznie ciężkie. Normalnie masakra, ja wam powiem. Nie wiem, co to za metal.
Patrzcie. Jest jakiś... Nie wiem, czego to jest. O, tu jest też, patrzcie. A ciężkie. I tu jest jeszcze jeden. Tylko taki cienki. Tam śmieci oczywiście, ale tam nie wchodzę, bo tam są krzaki dopiero jak będzie jesień. Ale to mnie zdziwiło. Patrzcie, tu jest... Co to jest? Pilnik, nie, znaczy, no. Osełka jakaś. Tu jest jakaś obejma, czy co to jest? Nie wiem. To pójdzie do śmieci. To jest metal jakiś. A to? Nie wiem, co to jest. Powiem wam, nie wiem, co to jest. Ciężkie jak skurczybyk. Tu jakieś zielone się zrobiło. Patrzcie. I jakie to jest ciężkie. Tu na złoto. <laughs> Złoto. Złoto! <laughs> Nie, bo to jest jakiś metal. Ale czy coś pisze na tym metalu? Jakiś to jest odlew, patrzcie. Patrzcie, jakby coś... Co to ma być w ogóle? O, jakie to jest ciężkie. To chyba z 5 kilo waży. Może przesadziłem, ale 4 na pewno. Pisze tu coś. Nie wiem. Jakieś A? To mi się wydaje. Nie wiem. Jakie to jest ciężkie. Nie no. Teraz to złomiarze. <laughs> Patrzcie. A tu jest jakiś kolor tam jest, patrzcie. Nie, to będzie ajza zwykła. Jest taki na czerwono, coś się... Na złoty kolor. Tu jest jakaś literka. Nie wiem, co to jest. Coś tu pisało, ale 01 09, nie wiem. Trudno powiedzieć, co tu pisze tam. Ale wiecie, jakie to jest ciężkie? Ja to biorę do samochodu. Zobaczymy. To najpierw muszę wziąć ten. O, śmieci. Widzicie? Pozbierane. <laughs> O Jezus, z kolanem mi coś nawala. Widzicie, nie ma już tych takich. A tu co jest? A to jest szmata. Szmaty nie biorę. Widzicie? Szmata. Nie, to jest papier nawet. Ale koreczek. Za to koreczek wezmę. O, koreczek wezmę. Dobra, do segregacji podamy.
Co zrobimy z tym? Dobra, ja spauzuję, ja to przyniosę. Zobaczymy, co to jest. Powiem wam, że to jest takie ciężkie. Nie wiadomo, co to może być, kurde. Fabi mi pewno powie. <laughs> Zresztą wy się na tych złomach znacie. A ja to spróbuję, wiecie, co zrobić z tym? A pewno jaka ajza to będzie, albo... O! Ale powiem wam, strasznie ciężkie. Patrzcie, to jest na dole taka. Jest reklamówka. A ja to spróbuję, wiecie co? To jest metal jakiś. Ale chyba miękki jest. Robi takie, widzicie, pod młotkiem. O Jezus. Rysuje się. Taka ryska jest, widzicie? Ale zrobimy eksperyment. Ja tu mam wszystko w tym <laughs> samochodzie. Patrzcie, kawałek drzewa. Ja zawsze wezmę, do pieca się przyda, jak jest gdzieś po prostu, wiecie, to na rozpałkę. A co? Ale to, wiecie co, to może być ołów. Tak mi się wydaje. Ale żeby takie sztaby ołowiu? Nie rozumiem. Ale zobaczymy. Ale ja wiecie co? Ach, ja mam magnesa. <laughs> Mariusz, neodymowy. <laughs> Pozdrowionka dla ciebie, patrzcie, jeszcze nie wyczyszczony. Bo to jest od niego, dostałem ten magnes, super się sprawdza. Czasami potrzebuję na coś, to wiecie, to biorę. Dużo rzeczy nim robię. <laughs> Niekoniecznie w wodzie. <laughs> Jaki to jest ciężko. Dobra, to co? Sprawdzamy, czy się lepi. Jak się lepi, no to aj, czyli będzie z 5 kilo albo więcej. Z 10 kilo będzie takie. Kurde, to jest, wiecie co, no trudno mi powiedzieć, ale to jest takie ciężkie, że strasznie. Dobra, będziemy, bo tak z daleka, bo jakby tak, wiecie, walło mocno, to będzie masakra. Uwaga. Nie chyta. Ty, patrzcie, nie chyta. Magnes tego nie chwyta.
Ja pierdzielę. Ołów chwyta, a magnes? Nie wiem właśnie. Jak ołów nie chwyta, to to prawdopodobnie może być ołów. Nie wiem, no jak Boga kocham, nie wiem. Takie robią się, jak młotkiem walnę. Nie za głębokie, to takie rysy są. To tak jakby... Ale skąd to takie coś? Naprawdę? Takie kółka. Sztaby ołowiu. Albo srebra. <laughs> Może to srebro jest. Nie wiem, czy srebro jest. A tu takie złote przebłyski, patrzcie. Widzicie? Ale złoto to nie jest. Srebro. I ja. Jakie to jest ciężkie, to ciężko dźwignąć. Heh. A tu takie zielone. Bo to już leżało dosyć sporo i... Patrzcie, i tu takie jakieś może obciążniki były do czegoś kiedyś. Nie wiem. Ale strasznie ciężkie. No biorę, bierzemy. O, gorzej jak będzie srebro. <clears throat> To będę bogaty. 10 kilo srebra. <laughs> Nie wiem, ile srebro kosztuje, ale powiem wam, taka sztaba srebra to chyba z 5 kilo waży. Może nie 5 kilo, ale no nie wiem, ale sporo. Przykładowo 2 kilo albo 3 kilo. Jedna taka. A ten też tak troszkę lżejszy. Te lżejsze, bo są mniejsze. Ten już ciężki, ale ten jedno to będzie z kilo ważyć. Powiem wam, zaskoczony jestem dzisiaj. Co to się dzieje? Takich rzeczy to jeszcze w lesie nie znalazłem. No co prawda na poboczu to jest, ale nie wiem, co to za numeracja tam była, ale tu chyba. Jakaś numeracja to była tam. Nie wiem. No i znowu jakiś skarb mam. <laughs> To będzie w sumie tak na oko, bo wagi nie nawożę. To niech będzie 3 kilo, 5,5, 6,5, 7, 8 kilo. 8 kilo na pewno. 8 kilo na pewno. Jak to do tej reklamówki włożyłem, to myślałem, że mi się urwa. Tak myślę, 8 kilo. Tak stawiam, no. Niech będzie 7 nawet, no. <laughs> 7 kilo srebra. <laughs> Nie, no. A to jest może być, nie wiem, co to może być. To wszystko może być. Ołów, cyna, jakieś, nie wiem, czy ołów jest ciężki, wiem, ale czy się do magnesa przylepia, czy nie? Chyba nie też. W każdym razie, no dobra. To na razie dzisiaj taki filmik będzie z tego, bo już jest za długi, oczywiście. Już przedobrzyłem, bo już jest 13 minut. Taka ciekawostka po prostu.
Sztabki. Nie wiem, czy to są, można nazwać sztabkami, ale niech będą sztaby ołowiu. Jaki tytuł damy? Sztaby ołowiu albo lub srebra. Sami musicie ocenić, bo ja nie wiem. Ja muszę się kogoś zapytać, jak to zrobić, żeby to sprawdzić, co to jest w ogóle za metal. Czy to palnikiem podgrzać, czy to jest jak ołów będzie się topić, czy jak. Fabi mi na pewno napisze, pozdrawiam cię, Fabi. <laughs> Bo Fabi to ekspert od takich rzeczy, nie tylko Fabi, ale Fabi się zna na różnych takich właśnie. No ale zresztą wy na tych metalach to się znacie w większości. To po prostu napiszcie mi, co to może być, jak to sprawdzić, jaki to jest metal. Ja obstawiam tak. Number one u mnie srebro, <laughs> bo bym chciał bardzo, żeby to było srebro. A drugie ołów albo cyna, czy coś takiego. Tylko nie wiem, czy to jest takie ciężko. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich tych i to jest przynajmniej 7 kilo waży. Na pewno. Na 100%. Także dzisiaj nie wiem, jaki tytuł dałbym to ładnie, ale zobaczymy. <laughs> Sensacja, rewelacja. Dobra. Powiem wam, że jestem zadowolony. Nawet jak to będzie ołów, no nie wiem, co ołowiu coś będzie można zrobić, no nie? Tak mi się wydaje. Ludzie robią jakieś te żołnierzyki, jakieś te wędkarskie jakieś rzeczy i tak dalej, także zobaczymy, może to potem na live'a dam jakiemuś zwycięzcy po prostu, może by chciał taki jedno na przykład, no nie? Pierwsza nagroda, taka duża sztaba, czy 2 kilo, czy 3 kilo, nie wiem ile to tam jest. Nie wiem, chyba że to będzie srebro, no to wtedy pomyślimy. <laughs> Ale raczej srebro nie będzie. Nie wiem co to może być. Piszcie, napiszcie, subskrybujcie, piszcie co to może być. Takie coś w lesie, na poboczu drogi głównej oczywiście. No to ktoś tu coś wyrzucił wcześniej. Ja tam potem pójdę to na dole zobaczyć, czy tam jeszcze coś nie spadło. Tam na sam dół. Ale wiem, że tam są śmieci. Wiem, że tam nikt nie wejdzie. I wiem, że jak już, to tam coś może jeszcze być. Ewentualnie na dół, bo to mogło, jak ktoś tu wysypał coś, to mogło to na dół zobaczyć. Tam spaść. Także później poszukamy jeszcze. Na razie tam nie schodzę, bo tam nie idzie wejść. Ale będę wiedział, które to jest miejsce. Dobra. No to komentujcie, napiszcie mi, co to może być. Bo ja naprawdę nie znam się na takich metalach. <laughs> Złoto jakby było, to bym wam powiedział, że to złoto. Chyba bym wam powiedział. Jakby próby nie było, to raczej chyba nie. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. <laughs> Cieszę się. Po prostu, no takie niespotykane po prostu to jest, no. To nie wiem, no. Niech będzie nawet 7 kilo ołowiu. No to... Ale ja wam powiem wam, że takie coś, tak jak moje czapeczki, na live'ie będą, to zrobimy jakiś konkursik. Nie wiem, jeszcze się zastanawiam, jak przyjdą te czapeczki.
Potem będziemy mieć jeszcze... Szykuję parę niespodzianek do Was. Plus te oczywiście tutaj teraz będą <laughs> dodatkowo dla Was, bo komuś się może to przydać oczywiście. Zobaczymy. Dobra, no to papa, trzymajcie się. <laughs> No, pozdrawiam całe piekary. Bytom oczywiście też, Mirek. <laughs> No, nie będę teraz wymieniał po kolei, następnym razem wszystkich oczywiście. No ale całe piekary pozdrawiam. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa. My lecimy z Areskiem do lasu. Może teraz się uda jakiegoś prawdziwka znaleźć.